Witaj, ukochana duszo. To, co zaraz usłyszysz, może zmienić sposób, w jaki postrzegasz swój związek i swoją podróż w miłości. Wyobraź sobie, że podczas oglądania tego wideo twoja bratnia dusza zmaga się z głębokim i cichym konfliktem. A pytanie brzmi, co to oznacza dla was obojga? Anioły chcą, abyś teraz wiedział coś, co może być kluczem do odblokowania prawdziwego zjednoczenia między wami. Być może już poczułeś, że coś jest nie tak, może odczuwasz niewytłumaczalną odległość lub wrażenie, że wasz związek jest w martwym punkcie. Ale co, jeśli powiem ci, że ten konflikt może być najlepszą rzeczą, jaka spotkała waszą miłość? Przygotuj się, ponieważ anioły są tu, aby ujawnić, co się dzieje i co można zrobić, aby przemienić tę energię w coś jeszcze silniejszego. Zostań ze mną do końca, ponieważ odpowiedź, której potrzebujesz, może być tu, tuż przed tobą. Zanim przejdziemy dalej, chcę poprosić cię, abyś zostawił a łapkę w górę, zasubskrybował a kanał i włączył a dzwoneczek, aby więcej osób mogło otrzymać tę potężną wiadomość od aniołów. Jeśli czujesz, że ta wiadomość jest dla ciebie, napisz w komentarzach. Otrzymuję tę wiadomość od aniołów, otwieram moje serce. To pomoże innym duszom znaleźć przestrzeń do uzdrowienia. Odkryjmy razem, co anioły chcą, abyś wiedział w tym przełomowym momencie swojej podróży miłosnej. Prawda jest taka, że prawdziwa miłość wcale nie jest łatwa. Czasami największe wyzwania pojawiają się w momencie, gdy najbardziej spodziewamy się znaleźć pokój. Może to właśnie dzieje się teraz z twoją bratnią duszą, a dobra wiadomość jest taka, że anioły pracują nad tym, aby pomóc wam przezwyciężyć ten konflikt. Kiedy dwie tak silnie związane dusze zaczynają się konfrontować, to znak, że dzieje się coś znacznie głębszego. To, co teraz wydaje się przeszkodą, może tak naprawdę być szansą na wzrost dla obojga. Konflikt nie oznacza, że miłość się kończy. Wręcz przeciwnie, może to być okazja do rozwoju związku, otwarcia nowych dróg i umocnienia więzi między dwoma duszami. Nie daj się zwieść pozorom. Często to, co widzimy jako przeszkodę, jest tak naprawdę zaproszeniem od wszechświata, abyście oboje pozwolili sobie na uzdrowienie starych ran, uwolnili lęki i stali się autentycznymi wersjami samych siebie. Anioły mówią, ten etap konfliktu to dopiero początek potężnej transformacji.
Miłość wymaga wrażliwości, a oboje musicie pozwolić sobie na bycie tymi, którymi naprawdę jesteście, z wszystkimi swoimi niepewnościami i lękami. Gdy to nastąpi, prawdziwe zjednoczenie może zakwitnąć, a związek stanie się silniejszy niż kiedykolwiek. Zanim przejdziemy dalej, chcę poprosić Cię, abyś zostawił a łapkę w górę, zasubskrybował a kanał i włączył a dzwoneczek. To zapewni Ci dostęp do kolejnych potężnych wiadomości od aniołów. Jeśli czujesz, że ta wiadomość jest dla Ciebie, napisz w komentarzach. Akceptuję proces uzdrawiania, ufam mojej miłości. Stwórzmy wspólnie łańcuch światła, który pomoże innym duszom znaleźć tę duchową wskazówkę. Możliwe, że zastanawiasz się, ale jak mogę poradzić sobie z tym konfliktem? Jak mogę pomóc mojej bratniej duszy przezwyciężyć ten moment? Odpowiedź tkwi w cierpliwości i zrozumieniu. Pamiętaj, że nie wszystko rozwiązuje się od razu. Transformacja potrzebuje czasu. A w trakcie tego procesu ważne jest, abyś był a obecny, a z empatią i miłością bezwarunkową. Anioły proszą, abyś zachował a spokój i pozwolił a, aby czas wykonał swoje zadanie. W chwilach konfliktu często trzeba dać przestrzeń nie tylko drugiej osobie, ale i sobie. Czasami musimy zrobić pauzę, aby przemyśleć nasze emocje i odzyskać wewnętrzną równowagę. Ta przestrzeń nie oznacza oddalenia. Wręcz przeciwnie, tworzy warunki do głębszego i prawdziwego ponownego połączenia. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, ważne jest, abyś nie tracił a zaufania do miłości. Miłość między bratnimi duszami to potężna więź, a nawet jeśli pojawią się chwilowe trudności, istota tego połączenia nigdy nie zniknie. Anioły dbają o was, prowadząc każdego przez jego własny proces uzdrawiania. Gdy oboje będziecie gotowi, ponowne połączenie będzie jeszcze bardziej wspaniałe. Zbliżamy się do końca wideo, ale zanim skończymy, chcę poprosić Cię, abyś zostawił a łapkę w górę, zasubskrybował a kanał i włączył a dzwoneczek. Twoja interakcja pomaga rozprzestrzeniać te wiadomości uzdrowienia i miłości dla innych osób, które ich potrzebują. Aby wzmocnić tę pozytywną energię, napisz w komentarzach: ufam procesowi miłości, uwalniam strach i otwieram serce na uzdrowienie.
Pamiętaj, że miłość to proces ciągły. Nie podąża ona prostą linią, ale pełna jest wzlotów i upadków, które ostatecznie pomagają nam rosnąć i ewoluować. I z pomocą aniołów zawsze będziesz prowadzeni z powrotem na ścieżkę światła. Nawet w chwilach bólu i niepewności istnieje niewidzialna siła, która cię wspiera i przynosi uzdrowienie, które przywróci pokój w twoim sercu. Zaufaj tej podróży, ponieważ to, co może wydawać się trudnym okresem, w rzeczywistości jest okazją do nowego początku. Zaufanie w Boga i anioły będzie tym, co będzie cię wspierać, zarówno ciebie, jak i twoją bratnią duszę. Nawet w chwilach ciszy czy dystansu, miłość zawsze tam będzie, czekając na ujawnienie się w sposób głębszy i prawdziwszy. Niech Bóg i anioły błogosławią twoją podróż w miłości i niech znajdziesz pokój i jasność w każdym kroku, który stawiasz. Pamiętaj, najlepsze jeszcze przed tobą. Anioły są przy tobie, prowadząc cię. Ufaj, bo prawdziwa miłość nigdy nie zawodzi.